Choroba refluksowa to stan patologiczny, w którym dochodzi do cofania się treści żołądkowej do przełyku. Ta sytuacja sprawia, że zaczynają pojawiać się konkretne objawy kliniczne, o których za chwilę powiem. Ponadto, jeśli nic nie zrobimy z tym stanem rzeczy, to dodatkowo mogą wystąpić pewne powikłania. Oczywiście zarzucanie treści żołądkowej do przełyku od czasu do czasu zdarza się w większości z nas i w wielu przypadkach jest ono normalnym odruchem fizjologicznym. Wówczas tego typu zdarzenia trwają krótko i przewód pokarmowy jest szybko oczyszczany z cofniętej treści pokarmowej. Wobec tego takie epizody nie powodują występowania dyskomfortu. Jednak gdy takie zdarzenie pojawia się regularnie i wiąże się z różnymi dolegliwościami, w tym z uszkodzeniem błony śluzowej wyściełającej przełyk, wówczas możemy mówić o stanie chorobowym. Nie chciałbym wdawać się zbyt szczegółowo w mechanizm powstawania choroby refluksowej, ale dla lepszego zrozumienia tematu tylko krótko wspomnę, że podstawą rozwoju tej choroby są zaburzenia w funkcjonowaniu tzw. dolnego zwieracza przełyku. Mówiąc w dużym uproszczeniu, pomiędzy przełykiem a żołądkiem znajduje się klapka, która oddziela te dwa miejsca. Podczas przełykania otwiera się, przepuszczając pokarm do żołądka, a następnie zamyka się, aby pokarm ten się nie cofnął. I jeśli z jakichś przyczyn ta klapka nie działa poprawnie, to treść żołądkowa zawita z powrotem w przełyku. Na wstępie muszę jednak podkreślić jedną istotną rzecz, a mianowicie w niniejszym odcinku skupię się na omówieniu wskazówek, które mają za zadanie pomóc osobom, u których zgaga pojawia się na skutek pewnych zaburzeń w obrębie przełyku i nadkwasoty żołądka, gdyż są to najczęstsze przyczyny zarzucania treści pokarmowej. Niemniej trzeba mieć świadomość, że u niektórych osób zgaga może być też wynikiem niedokwaśności żołądka, czyli sytuacji, w której pH soku żołądkowego jest zbyt wysokie. Jednak niedokwaśności żołądka chciałbym poświęcić osobny odcinek, w którym bardziej przybliżę ten temat. Swego czasu dużo mówiło się, że jak mamy zgagę, to wystarczy zakwasić żołądek i po problemie. Niestety rozpowszechnianie takich informacji jest szkodliwe. Owszem, zgaga może wynikać z niedokwaśności, jednak znacznie częściej wynika z nadkwasoty. Dziś skupię się właśnie na niej, a w przyszłości na niedokwaśności. Najpierw przejdźmy do objawów, które mogą wskazywać na refluks. Tak jak już wspomniałem, głównym objawem jest zgaga, czyli uczucie pieczenia i palenia w przełyku. Wynika to z tego, że kwaśna treść żołądkowa podrażnia błonę śluzową przełyku. Dodatkowo treść pokarmowa i towarzyszące jej gazy mogą rozciągać mięśnie przełyku, co tylko nasila wspomniany efekt. U niektórych osób obserwuje się również zarzucanie treści żołądkowej nie tylko do przełyku, a jeszcze wyżej, czyli do części krtaniowej gardła, a nawet do jamy ustnej. Do oznak wskazujących na chorobę refluksową możemy zaliczyć też utrudnione przemieszczanie się pokarmu przez przełyk do żołądka. Objawami choroby refluksowej są również puste odbijania, a także dość częsta czkawka. Ponadto zaburzeniom tym mogą towarzyszyć nudności, a czasem nawet wymioty.
Część osób zgłasza też występowanie bólu w nadbrzuszu i uczucie kuli w gardle. Te wszystkie dolegliwości, o których teraz powiedziałem, możemy zaliczyć do tak zwanych objawów przełykowych, czyli objawów, które, jak sama nazwa wskazuje, pojawiają się w obrębie przełyku. Jednak warto zaznaczyć, że chorobie refluksowej mogą towarzyszyć też objawy pozaprzełykowe, czyli takie, które są nietypowe. Choć mimo to nie powinniśmy ich bagatelizować, bo zdarza się, że u niektórych osób z chorobą refluksową tylko takie objawy mają miejsce. Do takich objawów możemy zaliczyć pojawiający się ból w klatce piersiowej za mostkiem. Zdarza się, że przez część pacjentów jest on mylony z bólem wieńcowym, czyli bólem pochodzącym od serca, jednak nie ma on nic wspólnego z naszym mięśniem sercowym. Dodatkowo u osób z refluksem może pojawić się chrypka, która ma miejsce zwykle w godzinach porannych. Wynika ona z tego, że zarzucana treść żołądkowa podrażnia nasze struny głosowe. Co ciekawe, niejednokrotnie mamy też do czynienia z suchym kaszlem i świszczącym oddechem, czyli objawami, które są typowe dla astmy oskrzelowej. W skrajnych przypadkach może dojść nawet do zapalenia płuc. Pewnie zastanawiają się Państwo, skąd takie dolegliwości u osób z refluksem. Otóż wynikają one z tego, że treść pokarmowa może przedostać się z przewodu pokarmowego do dróg oddechowych, a konkretnie do drzewa oskrzelowego. Mówimy wówczas o tak zwanej aspiracji, czyli zachłyśnięciu. Dodatkowo zarzucany pokarm, podrażniając dolną część przełyku, może wyzwalać odruch, którego skutkiem jest skurcz oskrzeli. Gdy nie wprowadzimy żadnych zmian, wówczas w przebiegu choroby refluksowej może dojść też do uszkodzenia szkliwa zębów i zapalenia dziąseł. Wiele wspomnianych dolegliwości pojawia się w ciągu nocy. To z kolei powoduje, że osoby z chorobą refluksową wybudzają się ze snu i skarżą się na jego niską jakość. Bezsenność i ogólnie problemy ze snem mogą niestety powodować dalsze komplikacje zdrowotne. Jeśli już wiadomo, jakie objawy towarzyszą chorobie refluksowej, to przejdźmy do wyjaśnienia, co zrobić, aby zminimalizować ryzyko ich wystąpienia. Oczywiście skupię się na modyfikacji stylu życia, a nie na farmakoterapii, która pozostaje w gestii lekarza. Przede wszystkim jeśli mamy do czynienia z osobą z nadwagą lub otyłością, to jednym z głównych zadań jest zrzucenie zbędnych kilogramów. Nadmierna masa ciała w istotnym stopniu przyczynia się do rozwoju choroby refluksowej przełyku, a także do zaostrzenia jej przebiegu, a więc nasilenia występowania nieprzyjemnych objawów. W swojej praktyce dietetycznej wielokrotnie obserwowałem wśród podopiecznych, że obniżenie masy ciała sprzyja zmniejszeniu częstości występowania epizodów związanych z zarzucaniem treści żołądka do przełyku. Dodatkowo pozbycie się kilku kilogramów ogranicza pojawianie się różnych objawów, o których już powiedziałem, a także spowalnia postęp samej choroby.
Proszę mi wierzyć, redukcja masy ciała naprawdę może zdziałać cuda. Pomijam już to, że zrzucając nadliczbowe kilogramy, możemy upiec nie tylko dwie pieczenie, ale wręcz cały kurnik na jednym ogniu. Korzyści z odchudzania jest co niemiara. Tu pozwolę sobie dodać, że na moim kanale znajdą Państwo kilka filmów, w których mówię, jak samodzielnie, zdrowo i skutecznie się odchudzać i jakie zwykle popełnia się błędy podczas tego procesu. Myślę, że te materiały mogą być dla niektórych z Państwa dobrym wprowadzeniem do odchudzania. Zapraszam do ich obejrzenia. Na złagodzenie objawów refluksu istotny wpływ ma również czas i objętość spożywanych posiłków. W przypadku osób zmagających się z tą chorobą zaleca się, aby dzienną rację pokarmową rozbić sobie na około 4, a nawet 5 posiłków o małej objętości. Wiem, że wielu z Państwa może do tej informacji podchodzić niechętnie, bo ostatnimi czasy coraz bardziej wyśmiewa się dużą częstotliwość posiłków. Osobiście też nie jestem zdania, aby jedzenie było pracą na pełen etat i wystarczą 3 posiłki dziennie, a bywa nawet, że i 2. Jednak w stanach chorobowych, a takim stanem jest choroba refluksowa przełyku, mogą być wymagane tego typu interwencje, a mianowicie zmagając się z tą chorobą, warto jeść właśnie częściej, a mniej niż rzadziej, a więcej. Wynika to z tego, że jednorazowo spożyta zbyt duża porcja sprzyja pojawieniu się nieprzyjemnych dolegliwości. Oczywiście, jak wspomniałem, w przypadku osób zdrowych nie ma zwykle przeciwwskazań, aby w ciągu dnia zjeść 2 lub 3 posiłki. Jednak jeśli mamy refluks, to sytuacja jest zgoła inna. W tym miejscu dopowiem też, że dobrą praktyką jest to, aby ostatni posiłek spożywać na około 3 godziny przed snem. W złagodzeniu objawów przełykowych pomocne jest też to, aby posiłki i napoje, po które sięgamy, cechowały się umiarkowaną temperaturą. A to dlatego, że zarówno zbyt gorący, jak i zbyt zimny pokarm podrażnia nasz przełyk. Jednocześnie warto zadbać o odpowiednią atmosferę podczas jedzenia. Przede wszystkim mam tu na myśli to, aby posiłki spożywać powoli i w spokoju. W przeciwnym razie, jeśli będziemy się śpieszyć podczas jedzenia, wówczas będziemy połykać zbyt duże ilości powietrza, a to sprzyja wzrostowi ciśnienia w jamie brzusznej i potęguje nieprzyjemne dolegliwości. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano, więc jest to sposób, aby rozpocząć dzień od ciekawej wiedzy o metodach na lepsze zdrowie. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby był szybką i lekką lekturą do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na www.drbartek.pl/dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam, a teraz wracam do tematu.
Tak jak zapewne się Państwo domyślają, znaczenie ma nie tylko to, jak jemy, ale również co jemy. I teraz chciałbym omówić, z których produktów dobrze jest zrezygnować lub przynajmniej je ograniczyć, a które produkty nie powinny nasilać objawów chorobowych. Zacznijmy od napojów. Niewskazane są przede wszystkim kawa, mocna herbata, kakao i płynna czekolada. Wynika to z tego, że w produktach tych znajdują się tzw. Metyloksantyny, czyli związki, których przedstawicielami są m.in. kofeina i teobromina. Składniki te obniżają ciśnienie w dolnym zwieraczu przełyku, czyli zaburzają pracę wspomnianej klapki oddzielającej przełyk od żołądka, a to, jak już Państwo wiedzą, sprzyja zarzucaniu treści żołądkowej do przełyku. Dodatkowo nie zaleca się sięgania po alkohol. Napoje alkoholowe, a także mocna kawa zwiększają wydzielanie kwaśnego soku żołądkowego, a to nie jest dobre dla osób z refluksem. Jeśli mowa o alkoholu, to jako ciekawostkę wspomnę, że szczególnie źle tolerowane jest wino. Dotyczy to przede wszystkim wina białego. Do innych napojów, które mogą wzmagać dolegliwości u osób z chorobą refluksową, możemy zaliczyć też sok pomidorowy, sok na bazie owoców cytrusowych, w tym sok pomarańczowy i sok grejpfrutowy, napar z mięty, a także wszelkiego rodzaju napoje gazowane. Przez osoby z refluksem zwykle dobrze tolerowane są napoje takie jak słaba herbata, napary ziołowe z pominięciem wspomnianej mięty, kawa zbożowa czy też rozcieńczone soki owocowe przygotowane z dozwolonych owoców, o których zaraz powiem. Oczywiście odpowiednia będzie również woda mineralna niegazowana, choć jeśli chodzi o wodę, to ja często zalecam picie wody alkalicznej o wysokim pH. Może złagodzić ona nieprzyjemne dolegliwości. Dodatkowo wielu osobom nie szkodzi też chude mleko. Co więcej, może być ono pomocne, ponieważ neutralizuje kwaśną treść pokarmową, która dotrze do przełyku. Stąd jeśli ktoś nie chce zrezygnować z kawy lub herbaty, to warto do tych napojów dodać właśnie chude mleko. Zaostrzenie wspomnianej choroby może nastąpić na skutek stosowania diety bogato-tłuszczowej. I o ile sam jestem zwolennikiem włączania stosunkowo dużych ilości dobrych źródeł tłuszczu, to w przypadku osób z refluksem jest to niewskazane. Jest to związane z tym, że tłuszcz opóźnia opróżnianie żołądka, czyli pokarm dłużej się w nim znajduje, a nie jest tajemnicą, gdy powiem, że im szybciej pozbędziemy się go z żołądka w kierunku jelit, to mniejsze ryzyko, że treść pokarmowa cofnie się do przełyku. Ponadto tłuszcz powoduje niekorzystne obniżenie napięcia dolnego zwieracza przełyku poprzez wywoływanie przejściowych i spontanicznych relaksacji, co również może prowadzić do zawracania pokarmu. Mówiąc bardziej szczegółowo, to działanie wynika m.in. z tego, że tłuszcz pobudza wydzielanie hormonu o nazwie cholecystokinina, który pośrednio uczestniczy w trawieniu tego składnika i który to jednocześnie wpływa właśnie na wspomniany zwieracz przełyku. Wobec tego dobrze jest ograniczyć spożywanie produktów tłustych. Mam tu na myśli smalec, słoninę, boczek, pasztety, tłuste gatunki mięsa, w tym baraninę, mięso z gęsi i kaczki, a także mięso drobiowe zjadane ze skórą.
Niezbyt dobrym rozwiązaniem będzie też sięganie po żeberka, golonkę i karkówkę. Dobrze jest również omijać wszelkiego rodzaju kiełbasy, konserwy mięsne, mięso wędzone i mięso smażone. Zamiast wspomnianych produktów do jadłospisu można włączyć mięso gotowane, duszone bez uprzedniego obsmażania, a także mięso pieczone w folii. Sprawdzą się tu m.in. mięso drobiowe bez skóry, cielęcina i chuda wołowina, a także chude wędliny drobiowe i wieprzowe. W naszym menu możemy umieścić również chude gatunki ryb, takie jak sandacz lub sola, a od czasu do czasu nawet tłuste ryby morskie typu dziki łosoś. Sprawdzi się również dodatek masła, a także olejów roślinnych, na przykład w postaci oleju lnianego lub oliwy. Jeśli mowa o produktach i potrawach tłustych, to niewskazane jest też spożywanie tłustego mleka, serów żółtych, serów topionych, serów pleśniowych, sera mozzarella, a także śmietany. Wielu pacjentów z chorobą refluksową źle toleruje również produkty na bazie smażonych ziemniaków, czyli na przykład frytki, chipsy czy też placki ziemniaczane. Dodatkowo dobrą praktyką jest pomijać zupy i sosy przygotowywane na bazie tłustych mięs, a także sporządzane z dodatkiem śmietany i zasmażki. Jeśli ktoś na co dzień sięga po produkty mleczne, to w diecie osób zmagających się z refluksem dozwolone są m.in. mleko chude, maksymalnie 2%, a także jogurty naturalne, kefiry i mleko zsiadłe. Zwykle dobrze tolerowane są też chude sery twarogowe, sery homogenizowane i ser kozi. Przejdźmy teraz do warzyw i owoców, które są istotnym elementem zdrowej i zbilansowanej diety. Niestety nie wszystkie produkty z tej grupy są mile widziane u osób z chorobą refluksową. Występowaniu objawów refluksu zwykle sprzyjają wszelkiego rodzaju owoce cytrusowe, czyli pomarańcze, mandarynki i grejpfruty. Problematyczne mogą być też gruszki, śliwki, wiśnie, czereśnie, porzeczki, a także owoce suszone. W przypadku warzyw pacjenci zgłaszają nieprzyjemne dolegliwości zwykle po spożyciu cebuli, czosnku, pora, rzodkiewki, kapusty, szparagów i ogórków. Niekorzystne mogą okazać się również nasiona roślin strączkowych w postaci fasoli, grochu, bobu, soczewicy i ciecierzycy. Niekiedy dobrym rozwiązaniem jest również ograniczenie spożycia przetworów pomidorowych, w tym keczapu, przecieru i koncentratu pomidorowego. Te pewne ograniczenia nie oznaczają oczywiście, że z diety należy całkowicie usunąć warzywa i owoce. Spośród owoców najlepiej tolerowane są banany, jabłka gotowane, maliny, truskawki, brzoskwinie, morele, winogrona i arbuz. Z kolei jeśli chodzi o warzywa, to sprawdzą się tu m.in. ziemniaki, marchew, dynia, bakłażan, kabaczek, pomidor bez skórki czy też szpinak. Warzywa najlepiej spożywać w formie gotowanej w wodzie lub na parze. Przy okazji warto powiedzieć o przeciwwskazanych i zalecanych przyprawach. Otóż objawy refluksu mogą ulec zaostrzeniu na skutek stosowania ostrych przypraw, takich jak pieprz, chili, curry, chrzan i musztarda.
Zwykle zaś dobrze są tolerowane bazylia, oregano, tymianek, rozmaryn, koperek, estragon i wanilia. Gdy mowa o przyprawach, to należy wspomnieć też o occie jabłkowym. W jego przypadku sprawa jest dyskusyjna. Co do zasady produkt ten spowalnia opróżnianie żołądka, a to prosta droga do zarzucania treści pokarmowej do przełyku u osób predysponowanych. Jednak w swojej praktyce spotkałem się z opiniami kilku pacjentów, którzy uważali, że picie rozcieńczonego octu złagodziło przebieg choroby. Te doniesienia nie znajdują jednak potwierdzenia w literaturze naukowej. Wobec tego uważam, że w przypadku łagodnych dolegliwości można wypróbować na sobie działanie octu jabłkowego. Jeśli jednak nie przyniesie on poprawy, to należy z niego szybko zrezygnować. I oczywiście nie zalecam sięgania po niego przez osoby z ciężkim refluksem. Swoją drogą o occie jabłkowym nagrałem osobny odcinek i zachęcam do jego obejrzenia, bo to bardzo ciekawy temat. Teraz jeszcze dwa słowa o produktach zbożowych i błonniku pokarmowym. Otóż w przypadku tych produktów można zaobserwować bardzo zróżnicowane reakcje wśród pacjentów. Ogólnie przeprowadzone badania naukowe pokazują, że spożywanie wyższych ilości błonnika sprzyja zmniejszeniu ryzyka rozwoju choroby refluksowej i złagodzeniu objawów tej choroby. Stąd racjonalne wydawałoby się, aby zalecić spożywanie produktów takich jak pieczywo razowe, pumpernikiel, kasza gryczana, ryż brązowy, makaron razowy itd. Jednak nie wszystkie osoby tolerują te produkty. U części osób lepiej sprawdzą się produkty zbożowe na bazie jasnej mąki pszennej, dlatego warto wziąć te rozbieżności pod uwagę. W złagodzeniu podrażnienia przełyku pomocne może być też przygotowanie tak zwanego kisielu z siemienia lnianego. Kisiel lniany to po prostu zalane siemię lniane, które przybiera nieco galaretowatą konsystencję. Tak przygotowane nasiona lnu działają osłonowo na ściany przełyku i żołądka. O tym, jak sporządzić kleik lniany, dowiedzą się Państwo z filmu na moim kanale, w którym mówię o siemieniu lnianym. Poza wspomnianymi wskazówkami istnieje jeszcze szereg innych sposobów, które mogą okazać się pomocne w łagodzeniu objawów refluksu. Nie będę ich już szczegółowo omawiać, aby nie przedłużać filmu, dlatego pozwolę sobie je krótko wymienić. Na pewno warto ograniczyć palenie papierosów. Składniki w nich zawarte powodują zmniejszenie napięcia dolnego zwieracza przełyku. Dodatkowo palenie papierosów przyczynia się do zahamowania wydzielania śliny, która neutralizuje, czyli zobojętnia kwas solny obecny w soku żołądkowym. Ponadto palenie papierosów u wielu osób wzmaga kaszel, a to tylko nasila nieprzyjemne objawy. Osobom zmagającym się z refluksem zaleca się również, aby nie nosić obcisłej bielizny, która uciska nasze ciało i tym samym powoduje wzrost ciśnienia śródbrzusznego, które sprzyja cofaniu się treści pokarmowej. Ważne jest też to, aby dostosować aktywność fizyczną do swojego stanu zdrowia. Refluks może nasilać się na skutek wykonywania forsownych ćwiczeń. Przede wszystkim nie zaleca się wykonywania ćwiczeń, podczas których się schylamy.
Niekorzystnie działa też podnoszenie ciężarów. Warto również pamiętać o tym, aby zrobić sobie około 3-godzinną przerwę pomiędzy spożyciem posiłku a treningiem. Ja zwykle zalecam pacjentom aktywność fizyczną w postaci spacerów, marszu, pływania i jazdy na rowerze. Istotną zasadą u osób zmagających się z refluksem jest też to, aby unikać pozycji leżącej do około 2 godzin od momentu spożycia posiłku. Ponadto dobrą praktyką jest, aby kładąc się do łóżka, ułożyć wyżej górną część ciała. Zwykle mówi się o tym, aby głowa była ustawiona wyżej o około 30 stopni. Taki prosty sposób pozwoli skuteczniej oczyszczać przełyk z treści pokarmowej. Jak Państwo widzą, choroba refluksowa wiąże się z wieloma nieprzyjemnymi dolegliwościami, w tym ze zgagą. Niemniej istnieje szereg sposobów, dzięki którym możemy w pewien sposób panować nad tą chorobą. Na koniec chciałbym jeszcze raz przypomnieć i uprzedzić komentarze, które mogą pojawić się pod filmem. Otóż wspomniane przeze mnie wskazówki dotyczące radzenia sobie z nieprzyjemnymi dolegliwościami, w tym ze zgagą, odnoszą się głównie do osób, które zmagają się z chorobą refluksową przełyku. To właśnie ten stan jest jedną z najczęstszych przyczyn pojawienia się zgagi. Jednak w tym miejscu chcę nadmienić, że częste odbijanie czy zgaga mogą pojawić się też w przypadku niedokwasoty żołądka. Jednak jest to zupełnie inne zagadnienie, wymagające innego podejścia, które nie było przedmiotem dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że udzielone w tym materiale wskazówki pozwolą osobom zmagającym się z chorobą refluksową złagodzić nieprzyjemne objawy. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.